Na granicy białoruskiej mamy do czynienia nie tylko z represjami wobec uchodźców, a mamy także z represjami wobec polskich obywateli, a zwłaszcza wobec tych obywateli, którzy chcieli udzielić pomocy ludziom potrzebującym.
Ale pana słowami do, y, poczuło się dotkniętych wielu funkcjonariuszy. Co by pan im dzisiaj powiedział?
Wie pan, mam wrażenie, że wielu z nich ma świadomość, że ich obecność na granicy jest złą tradycją Ludowego Wojska Polskiego i zostali postawieni na tej granicy wbrew obowiązującym polskim ustawom. To jest odwołanie się do tradycji P R L-owskiej, P R L-owskiej, w którym Ludowe Wojsko Polskie było używane wobec ludności cywilnej. Ja jestem obywatelem, który doświadczył represji ze strony Ludowego Wojska Polskiego, albowiem tu na Dolnym Śląsku nie Służba Bezpieczeństwa, ale wojskowe służby rozpracowywały Solidarność. Ja wiem, co to znaczy traktować w sposób nieludzki ludzi, bo mnie też próbowano traktować jak śmiecia. Mówiąc zupełnie uczciwie, jeśli ktoś w dwudziestym pierwszym wieku traktuje innego człowieka jak śmiecia, sam pozbawia się jakby prawa do tego, żeby by, by, by zwać się istotą ludzką. Mówiąc zupełnie szczerze, jak ktoś z ciebie robi śmiecia, sam staje się śmieciem.